Siemanko, witam was w drugim odcinku z serii FreeBuilda. Dzisiaj jest ze mną... No.
Biały.
<laughs>
<laughs> Dobra, no.
No.
No i budujemy dach.
No, jak widzicie, tutaj jest już tak, tak, no. Trochę skończony.
Trochę.
Troszeczkę. Aha, i zacząłem budować te ścieki, w, o których była mowa w zadaniach. Tak nie zaba-, kurde, ale tu jest ciemno. Dobra.
Ścieki? Od kiedy były jakieś ścieki?
No. Ścieki ta klapa, no. To ci pokazywałem.
Nie mówiłeś o żadnych ściekach. Ała.
W zadaniach, w zadaniach były ścieki.
Nie.
No, ale nie...
Oglądałem drugi odcinek. Oglądałem drugi odcinek, nie było żadnych ścieków.
Były ścieki.
Nie.
Były.
<laughs> Nie.
Po nagraniu ci to potwierdzę, były.
Za chwilę zobaczę twój odcinek.
Okej. O, dużo mam, dużo mam złota i dzisiaj będziemy... Kurde, nie wziąłem ze sobą zadań, no. To mam na takiej karteczce małej wypisane. Dobra, za chwilę to pójdę, tylko zrobię te bloki złota i kupię magiczną latarnię, bo dzisiaj będziemy ten stawiać i aktywować magiczną latarnię. Zapomniałem coś, coś powiedzieć, tak? Nie?
Co?
No, że będziemy aktywować magiczną latarnię. Tak samo.
Pisałeś mi to.
No. No.
No.
No. No. <laughs>
To ja wiem. Daj mi tą magiczną.
Ej, a tak właściwie...
Daj mi ją, daj mi ją, daj mi ją, daj mi ją.
Ja nie mam jeszcze tego. Ej, chcesz trochę diaksów na E Q? E, to masz, pięćdziesiąt dziewięć. Jeszcze mam dwa staki. Wczoraj dużo kopałem. Dobra, wiesz co, ty, czekaj, ile mam kasy? Będę mieć pięćdziesiąt dziewięć tysięcy. Ile? Ej, z tego kopa-, z kopania wczoraj kopałem, y, piętnaście minut i z tego kopania w piętnaście minut mam pięćdziesiąt dziewięć tysięcy. pięćdziesiąt dziewięć tysięcy, więcej nie zbierałem na działkę. piętnaście minut.
Nie kłam, bo widzę, ile masz kasy.
Ile?
tysiąc sto sześćdziesiąt dziewięć, tysiąc sto dziewięćdziesiąt sześć tysięcy, no, tysiąc sto dziewięćdziesiąt sześć.
To ty masz tyle kasy, wpisz sobie twoje...
Nie.
Wpisz sobie money, albo tak...
Ja mam zero.
Ja mam... Przeczytam ci liczbę. Po kolei cyferki. pięć, dziewięć, sześć, siedem, pięć, kropka siedem, trzy.
Ale pisałem Money, Black Lord.
Ale to tak nie działa, to pokazuje inną, zupełnie inną kasę niż ktoś ma.
Co chcesz?
<laughs>
Dobra, idę, czekaj.
Za, przez chwilę będzie cicho. Znaczy ja poczekam na tego, na Prolaka i ten. Pójdę po te zadania. Właśnie miałem iść po tą magiczną latarnię. I wtedy, jak pamiętacie, w drugim odcinku bodajże, sorry, w pierwszym odcinku był taki y, głupi domek. I a teraz Prolak mi pomógł zbudować taki większy, większy o wiele. Ile kosztuje skrzynia kresu?
No.
Y, gdzie jest magiczna latarnia?
Ja mam.
Magiczna latarnia, latarnia, latarnia. Płomienna różdżka, netherowa gwiazda, szmaragd, diament.
Ja mam jeden. Nie ma już kamienia. <laughs> Co ma z...
O, magiczna latarnia, pięć tysięcy. Okej, mam. Teraz potrzebuję trochę złota.
Black nie ma już kamienia.
Jak nie ma kamienia.
<laughs> Nie ma. A nie mam schodków.
Oj.
Czekaj, zrobię z pustaka.
Ej, są tu w ogóle brodawki albo coś takiego, bo chciałbym zrobić farmę.
Po co ci farma brodawek?
Dobra, wiesz co, y, ja tu chwilę postoję. Znaczy pójdę na homa i trochę postoję, bo idę po te zadania. Y, poczekajcie wszyscy za chwilkę.
Gdzie on jest?
Okej, jestem, wszystko mam, jest spoko i tak. Nie podkopuj! Pięć serc! Jak tyś to zrobił? Ej! Ej!
<laughs> Co?
Home popsułeś.
Twoje home popsułem, nie moje.
Na które wydałem pięć tysięcy.
Jak miałeś wydać pięć tysięcy na homę?
Na...
Już home jest darmowe.
Na działkę! O, właśnie.
A nie pięćdziesiąt?
No pięćdziesiąt tysięcy.
A powiedziałeś pięć.
Aha, sorry. Dobra, to tak, teraz będzie, będę skreślał zadania, które już mamy. No co ty tu robisz, no?
O, ja robię dach. Co mam robić?
Aha, ale postawiłeś klocka.
<laughs> Jakiego klocka? No postawiłeś klocka.
Dobra, biorę to złoto i aktywuję tą magiczną latarnię.
Ile masz zaraz taką złota?
Yy, staków?
No.
Ale bloków?
No.
dwadzieścia dwa.
dwadzieścia dwa staków bloków?
Nie, dwadzieścia dwa...
No to mało.
Co to jest?
Co?
Trafiłeś kowadło, odzyska... Trafiłeś kowadło odzysku? Użyj go, aby odzyskać narzędzia oraz zbroję? What? No Prolak, dawaj mi to! Chcesz mieć magiczną latarnię, czy nie?
Nie. No bo i tak to jest za mało i tak. Nic nie zrobisz.
Czego, złota?
Tak.
A takie coś ma być chyba, nie?
To ma być piramida.
Aha.
Która dokładnie się składa ze trzech staków blo- bloków.
Aha.
<laughs> Ty tak nic nie zrobisz i tak.
Jak z trzech staków bloków? Przecież to jest mała...
O.
Ma być mała piramida.
A nie duża?
No nie, mała. To wystarczy...
No to mała... Nie wiem ile mała.
Jakaś moc podstawowa, moc drugorzędna i to powinno być raz, dwa, trzy, cztery, trzy, dwa i to na górze. Chociaż nie, wolę trzy, trzy, dwa. No daj mi to! Pięć kawałków jest moje. Mam szybszy kilof! Okej, mam.
Kurde.
<laughs> Idź buduj dach.
<laughs> Daj mi. Ale na chwilę daj mi. Daj mi to na chwilę. No Black, daj.
Mogę ci dać pół staków, e, pół e, staka diaksów. Jak, jak mnie zostawisz.
Nie, daj mi, daj, daj mi magiczną latarnię. Na chwilę.
No dobra, niech ci będzie.
Dobra, dzięki. <laughs>
Weź przestań. <laughs> W odcinku możesz mnie dręczyć, ale nie teraz. <laughs> Warp sklep i kupię sobie drugą. Jeszcze mam pięćdziesiąt cztery tysiące.
Dzwonią do mnie.
To wyłącz.
Ojej, oj, kolega do mnie dzwoni.
Wyłącz. O, gdzie jest ta?
Nie, postawiłem latarnię. <laughs> I to co? Oddawaj mi ją.
Kto ja?
Nie? Ała.
Skrzynia kresu. Gdzie jest ta magiczna latarnia?
Mam już trzynasty poziom akrobatyki.
Aha, tu.
<laughs> Bez spadanie.
<laughs> Ja mam, nie wiem, który. Dobra, tak, teraz będę skreślał te zadania. Zbuduj dom, to już mogę uznać, że mamy. Pierwsze zadanie.
Nie, jeszcze nie mamy domu.
Posz. Zbuduj dowolny pomnik i nadpisz tu.
Nie mamy jeszcze domu.
Mamy dom!
Nie mamy jeszcze domu.
Przecież jak nie mamy? Stoi.
No nie mamy. A to nie jest, to nie jest dom.
Stoi. Jest dom.
To jest... Yy...
<clears throat> Te, no dobra, to zbuduj dom. Mamy dwa zadania wykonaliśmy w ciągu dwóch.
Ale nie cały to jest dom.
No dobra, trudno.
Później będziesz narzekał.
Nie będę narzekał.
Znaczy to ja będę narzekał, <laughs> bo będzie nierówny pewnie.
Jak się równy?
Bo nierówny będzie pewnie.
Czemu?
Więc ja będę narzekał.
No to narzekaj.
To jest, to jest <laughs> nierówny dom i będę chciał to zniszczyć. I od nowa postawić go.
Jest, działa! Haha, dobra. Widzisz jaka piramidka? Ile to, ile na to poszło? No ja nie... Co wy by... Ej, pośpiech czy szybkość?
Pośpiech.
Okej. Okay. Ej, ale to nie działa.
No chwilę będzie działało. Musisz, musisz tego diaksa dać. Tam do środka.
Aha. No i co? Nic.
Czekaj. Coś pewnie źle robisz.
Co źle robię? No patrz, wszystko jest. No jak?
Już. <laughs>
Działa?
Tak.
Czekaj. pięć, osiem, spoko. Czekaj, jak kopię szybko.
To nie jest szybkość, wiesz, taka, no.
Spoko.
Szybko jest.
Żeby była y, moc drugorzędna, czy no wiesz, y,
To musi być największa piramida.
tak właśnie.
Ze trzy staków. Wiem, nie musisz mi tego.
Jakich czestaków?
No trzy staków.
To jest, na dole ma być y, cztery na cztery na cztery, potem trzy, nie, cztery, pięć, cztery, trzy, dwa.
Ale to musisz całe okrążyć, to musisz całe okrążyć. Musisz wszystko zbudować. Od środka też tak samo.
No tak, wiem.
Od środka.
Takie czyste. No wiem, to jakie trzy staki? Czekaj, wiesz co, ja to chyba z diaksów zbuduję.
Patrz, coś takiego jest.
Ej, a czekaj, czekaj, z żelaza może być? Z, ze złota?
Tak, to może być ze wszystkich bloków.
Tak? Aha.
No.
Nawet z dirta.
Nie, nie z dirta akurat.
O, coś ci poleciało. Fajerwerki. Dobra.
Nie, bo użyłem supermocy.
Aha. Ej, ale ładnie to się świeci, dobra. Yy, magiczna latarnia jest aktywowana i zbudowana, więc... Dobra. Czekaj, gdzie to jest zadanie? Zbuduj, postaw i aktywuj magiczną latarnię. Dobra.
<laughs>
Ja mam jeszcze ile?
Nie wkurzaj, proszę. Nie wkurzaj mnie, nie wkurzaj mnie.
Co? Money. Ja mam jeszcze czterdzieści dziewięć tysięcy. Mogę sobie tak kupować.
<laughs> Ale nie będziesz miał złota.
A mam diamenty.
Tam jest jakiś człowiek. Idę do człowieka.
Gdzie?
Tam jest dwóch człowieków.
Gdzie? Gdzie?
Dobrzy człowieki. Oddawaj mi tą siekierkę, człowieku. No co?
<laughs>
No co? No co? Coś masz do mnie?
No.
Ja tylko sobie tu mie jem mięso. A ty, Tomek, co?
<laughs> Sąsiedzi?
Tomek i Paweł.
Sąsiedzi? Sąsiedzi?
Nie mam jej.
Trochę zostaw, okej?
<laughs> Pewnie za chwilę mnie zdenują. No tak, to jest nasz domek.
<laughs>
No to jest nasz domek.
Wiesz co, ja puszczę w środku domu magiczną latarnię.
Chcesz to?
Oni tam dalej są?
Masz, Paweł, masz. Ciesz się. <laughs> D, D, no, zdenował mnie, dałem mu magiczną latarnię i mnie zdenował. No, idę stąd. No patrz, co człowiek.
Ej, Shigalo Messi chce mnie dodać.
O Jezus, jak gorąco.
Prolek, oddasz mi tą magiczną latarnię.
Jedną już dałem komuś.
Co?
No to daj, no po co dajesz?
Leją się?
To trzeba było sprzedać.
Cysterną stoją i się leją.
No to ja wiem.
No.
Cysterną stoją, się leją.
Się nie leje.
Ale oni, oni mnie to dorwali, ja to wiem.
Prolek.
Co?
Ale weź mnie zostaw, okej? Znaczy, y, tą magiczną latarnię teraz.
Czatują.
Co?
Akurat na ciebie czatują i czekają na ciebie.
No tak.
Potwierdzam.
Nie mają co robić.
Nie mają.
Na tościka czekać.
No.
A tościk się zaraz rozpłynie, bo jest cukru.
No, jest to z cukru. Ja się rozpłynę. Nie widziałeś o tym? Weź tego e, Pawła, czy jak on tam ma, zdenuj go. Bo on jest zły pan.
O, Shigalo Messi.
Nie, Shigalo Messi.
Sz nie, czemu?
Shigalo Messi może zostawić go.
Shigalo Messi to jest największy cheater na serwie.
Nawet
Poszła. Ej, weź to napraw, żeby to świeciło tym promieniem.
żadnej zaczepki było.
No to musi być to zniszczone.
Wiesz?
Co? No, ale niech mi ten pójdzie. Jak się denuje? Deny?
Tutaj, o, o, widzisz? Coś takiego.
A tam jest do góry ten? Puste?
Wiem, mój dom. To jest mój dom. No, to, to, to ja wiem. <laughs> To jest mój dom, ale to jest jego działka. I to nierówno postawiłeś. Weź Black.
Jak nierówno postawiłem? Wiesz co, ja chcę zbudować większą tą piramidkę. Nie, bo to on mi to zabierze.
Kupisz sobie drugą.
Czekaj. D... N, trzy, D. Jak się denuje?
P D N. A nie, plot Medeny. Czegoś tak.
Nie kranę, dam ci trzy koksy za ok. Ja mam pięć koksów, po co mi to? <laughs>
I to mi, to mi, to mi, ja, ja chcę. A ja chcę.
Nie, nie zabieraj tego! Nie niszcz tych bloków. Jak się go den... Ej, weź go zdenuj.
O, ja nie mogę. Ty możesz.
Dobra, a jak? P, D, N, trzy, Galo, Mes. Jakiej drużynie? No, nareszcie już. Pa, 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 pa.
Cztery piwa za osiem złotych.
No fajnie. Jedno sobie piję. Oczywiście. Jakby to było inaczej.
<laughs> Nie.
Promocja jest. Za trzy dwadzieścia pięć.
Trolek, masz diamenty? Ej, weź, ma, masz tu wszystkie te... E, umiesz zbudować taką piramidę?
dwadzieścia groszy
Jaką? No umiem.
No to łap te bloki i to. I zbuduj to.
To wszystko?
Co no? Niestety.
No tak mało.
Wiesz co, e, mam więcej złota niż ten.
Zero. A dwa złote. Stało. dwadzieścia siedem złotych zapłaciłam za wszystko.
Czekaj, weź stań i zobacz, gdzie jest równo. No.
Ej, może żelazo, co?
Macie kotleciki?
Z żelaza piramidę.
O. No może być żelaza, może być wszystkich bloków takich.
No właśnie, to czekaj, zróbmy jakąś taką, ale dużą, nie, tą największą.
No.
Ale tak, żeby, wiesz, ona sięga tak dotąd? Do tego klocka?
Nie, to będzie pod ziemią wtedy. Musi być.
No to zrób pod ziemią. Albo na dworze, chodź na dwór, chodź na dwór.
Tu będzie to. Wiesz co, to ja... Nie wiem, czy nie za długo to już le leci nagrywanie. Gdzie są te jasnogłazy? O, nie ma. Taką? A taka nie działa, wiesz o tym, nie?
No to nie działa.
Poza tym to ma być z pięciu bloków, a nie tak.
Nie, to ma być takie coś.
Ale kolorowanie działa, Prolak.
Działa.
Tak działa.
Działa normalnie.
Dobra, to wchodź na warpko...
To tak nie będzie. A i działa normalnie.
Tak?
Tak.
Dobra, to zbuduj taką, ja idę ci pokopać. Tam masz żelazo w skrzyni. Nie wiem, ile już ten odcinek trwa, ale długo.
Mało, krótko.
Ja robię fosę dookoła tego warp tego.
Fajnie, że prepalasz te, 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 te.
Dobra, wiesz co, chodź skończymy odcinek, bo ten...
Jak chcesz.
To już trochę długo jest ten.
I będzie drugi.
Trwa. Co?
Od razu nagramy drugi, od, od razu nagramy drugi.
Spoko, spoko. Mi to pasuje. Ja chcę tą latarnię zrobić jeszcze ten, w najbliższym odcinku. A ta seria ma być długa, pamiętaj o tym. Dobra, wiesz co, gdzie się żegnamy? Na dachu?
No.
Okej. Wiesz co, jak ty przyszłeś, to już się tak nie powtarzam, z tego co widzę. No nie?
No.
Chodź do góry. Ładny ten domek będzie. Strasznie ładny. Udał ci się.
Czekaj. Właśnie on jest brzydki.
Yy, co?
On jest brzydki.
Ładny. O, sąsiedzi tam są.
No, brawo. Którzy mnie zdenowali. Już mnie nie lubią.
A mnie nie. A mnie nie. <laughs> Patrz, jaki domek buduje.
Bo zebrałem im sikierki i, od... i dałem im magiczną latarnię. I mnie zdenowali.
O Boże. Dobra, chodź tu.
Czekaj.
Pożegnamy się na magicznej latarni? Prolak. Co ty tam robisz? Aha. A co, zrobiłeś tą giga? Piramidę?
Nie, mało zrobiłem. Bo bita...
To, a to po odcinku będziemy robić tą dużą, nie?
Bo dużo właśnie nie ma materiału za dużo.
I to ci pokopię. Chodź tu.
Czekaj.
Ale fajnie wygląda. A to, że mam zbagowane teksturki y, ten na no, skinie Prolaka, to to wina tego teksturpaka. To jest teksturpak z The Wood, Sida.
Sidek.
Sidek, Sidek. Dobra, chodź. Tu. Skacz, chodź. Albo nie, mam pomysł, chodź. No! <laughs>
<laughs> Brawo ja. Gdzie chcesz być?
Tu, o tak będzie ładnie, bo tu jest ta, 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 ta.
A masz jakiś kobel? Daj mi jakiś kobel.
Mam.
Daj mi jakiś kobel.
Dzięki. O.
<laughs> Chodź. No nie! Okej.
O.
Chodź, chodź tu.
I domek dokończony.
No. Czyli domek już skreśliłem. Spoko. Congratulations.
Brzydki on jest.
Dobra.
No dobra, <laughs> niech ci będzie.
Teraz już ładnie wyglądam, mamy diaksowe kół. Dobra. Komentujcie, lajkujcie, czerwony magiczny guziczek. Siemanko, cześć.